Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Jest to druga część tych odpowiedzi, ponieważ było bardzo dużo pytań i nie zmieściłam się, mi przerwał nagrywanie, więc zacznę na tym, czym skończyłam. Dlaczego skoro chcesz w przyszłości kombinować coś z modą, to się nią nie przejmujesz, tylko ślepo patrzysz w jeden w tym momencie modny styl? Chyba to nie jest tworzenie mody, nie tylko ślepe podążanie za nią, tylko ślepe podążanie za nią. Nie chcę cię tym urazić, tylko zwracam na to uwagę. To, że teraz jest modny styl rockowy na przykład, czy tam ćwieki, to nie oznacza, że ja ślepo podążam za tym, bo ja już bardzo dawno lubiłam to, zanim to jeszcze zaczęło być modne, a ja szukam, podążam za własnym stylem, szukam różnych inspiracji, szukam wszystkiego, także tutaj eksperymentuję, naprawdę próbuję różnych rzeczy, więc no jestem w poszukiwaniu właśnie własnego stylu i myślę jednak, że ten rockowy styl chyba najbardziej do mnie przemawia i najbardziej określa mnie i najlepiej się w nim czuję. Przejdźmy do dalszych pytań. Po których second handach w Siedlcach chodzisz najczęściej? Podaj ulicę. Chodzę po różnych second handach, naprawdę jest ich dużo i chodzę po wszystkich, zależy po prostu gdzie jestem w okolicy, ile mam czasu, ale jakie są to second handy. Jest to koło mojej szkoły, jest jeden taki fajny na ulicy Floriańskiej naprzeciwko Da Grasso. Kolejny na rogu przy Garnizonie, dalej Szmizjerka przy PKP. Na 3 maja, co jeszcze może być nad Biedronką jest świetny, także to chyba te moje ulubione, ale chodzę naprawdę do wszystkich. I na pewno trzeba chodzić w dniu dostawy albo dzień po, w inne dni to ja nie chodzę. Choć czasem mi się zdarza. Fajne propozycje na filmiki mówiłaś. Grzywkę mogłabyś zaczesywać do góry, bo tak trochę dzieci nie wyglądasz. Grzywka do góry, postaram się coś z tym zrobić, w ogóle muszę postarać się zrobić coś z moimi włosami, bo nie lubię, znaczy chodzę cały czas w jednej fryzurze, czasem potrzeba jakiejś zmiany. Nie, w ogóle nie lubię siebie w spiętych włosach, ale postaram się to trochę zmienić. Dalej. W jakim wieku pierwszy raz założyłaś buty na obcasie? Wiem, że na bal gimnazjalny miałam buty na jakiejś tam koturnie małej, ale takie pierwsze buty na obcasie to były w liceum. Nie pamiętam, chyba w pierwszej klasie liceum, chyba na zakończenie. Założyłam takie, tak, albo na rozpoczęcie, nie, w pierwszej klasie liceum na zakończenie roku szkolnego założyłam na pewno pierwsze moje buty na obcasie, bo wtedy sobie kupiłam na tą okazję i miały one 15 <laughs> centymetrów, więc wow! Ale bardzo je lubiłam. Lubię nadal, bo mam je cały czas. Które jest Twoje ulubione centrum handlowe w Warszawie? Nie mam ulubionego swojego centrum handlowego, ale gdzie chodzę najczęściej, to myślę, że są Złote Tarasy, Arkadia i Domy Centrum. Chyba tak.
Jak radzisz sobie z hejtami, czy raczej Ci jest to obojętne? Powiem tak, jeśli się coś robi w internecie, jeśli się ma jakąś działalność w internecie, pokazuje się publicznie, to jest zawsze hejt. I w realu, i w internecie zawsze są osoby, którym się to nie spodoba i jest na przykład, jeśli są takie komentarze, jesteś gruba, jesteś głupia, to jak ktoś mnie na przykład nie zna, to jak on może powiedzieć, że ja jestem głupia, nie znając mnie, to już mam zdanie na temat tej osoby. Ale zawsze coś się komuś nie spodoba, to jest normalne, więc trzeba sobie z tym radzić, trzeba być na tym przygotowanym. Ja się kompletnie tym nie przejmuję. Jeśli jest konstruktywna krytyka, to okej, rozumiem, jest to fajne, bo mogę sobie po prostu zauważyć różne rzeczy, których może na początku nie widziałam, ale na pewno hejty takie bezsensowne, to nie ma co się tym przejmować. Kiedy będą wyniki konkursu? Wyniki konkursu już były dawno podane i myślę nad zrobieniem jakiegoś kolejnego konkursu, więc niedługo coś powinno się pojawić. W jakim wieku założyłaś buty na obcasie, też mówiłam. Czytasz komentarze pod Twoimi notkami na blogu? Dlaczego nie odpisujesz na nie? Miałaś remont w pokoju, zrobisz room tour. Czytam komentarze, zawsze czytam te komentarze. Jeśli nie odpisałam, to możesz mi po prostu napisać jeszcze raz, bo może coś nie zauważyłam. Czy miałam remont w pokoju? Nie, nie miałam, bo jak się przeprowadziłam do tego domu, to sobie zrobiłam pokój i do tej pory jest cały czas taki sam. I kiedy room tour będzie? Myślę, że niedługo, tylko muszę trochę ogarnąć w pokoju, bo zawsze jak nagrywam filmy, to jest taki bałagan, bo nie mam statywu i zawsze jakieś książki na górze, jakbyście zobaczyli, jak to wokół mnie wszystko wygląda, to byłby śmiech. Lecimy dalej. Jakich kosmetyków używasz do włosów? Zapuszczasz włosy? Tak, zapuszczam włosy, a jeśli chodzi o jakie kosmetyki używam do włosów, to podam link do filmików na dole, bo tam o tym mówiłam, także będą filmiki w opisie. Czy zostałaś kiedyś zaproszona na jakieś wydarzenia związane z modą? Tak, jestem często zapraszana w sumie na takie wydarzenia. I to dzięki temu, że się prowadzi bloga, czasem jest się zapraszany na takie różne rzeczy. Jeśli obserwujecie mojego bloga, to możecie zauważyć, że tam są różne relacje z takich wydarzeń i na YouTubie też czasem o tym powiem. Tak w moich vlogach w sumie coś chyba mówiłam na ten temat, tak mi się wydaje. Jakie blogi najchętniej czytasz? To już mówiłam, że bardzo dużo blogów oglądam, więc oglądam wszystkie, jakie mi się tutaj napatoczą, także jestem bardzo otwarta na to wszystko. Czy mogłabyś dać jakieś rady dla początkujących, którzy zaczynają pisać blogi? Czekam na odpowiedź. Trzeba być sobą, pozostać sobą, nie udawać kogoś innego, być systematycznym, na właśnie jakoś nie mieć parcia na to, żeby się wybić, bo jeśli masz fajnego bloga, to ludzie przybędą sami.
Czy się kiedyś odchudzałaś? Czasem się odchudzam, czasem mam takie fazy, ale później mi to przychodzi, bo za bardzo lubię jeść. Uprawiasz jakieś sporty? Tak, uprawiałam kiedyś sporty, pływałam, o Jezu, nie pływałam, co ja mówię, biegałam i tańczyłam. Ale pływać lubię. Jak Ci idzie nauka? No tak średnio, w jaki sposób organizujesz swój czas? Nie organizuję swojego czasu i dlatego mam z tym problemy, bo zawsze nie starcza mi na wszystko czasu, nie mogę się ogarnąć z tym. Masz jakiś swój plan dnia? Nie, ale chyba by się przydało. Może go streścić, jeśli masz, mówiłam, że nie mam. Interesujesz się czymś innym prócz mody, jakieś zainteresowania typu geneza drugiej wojny światowej, czy masz już jakiegoś partnera życiowego? Nie no, moda chyba moim głównym zainteresowaniem jest i wszystko, co jest wokół niej. Czy mam partnera życiowego? <laughs> Nie mam. Ile masz lat? 18. Jak ma na imię twoja najlepsza przyjaciółka? Moja najlepsza przyjaciółka ma na imię Edyta, którą serdecznie pozdrawiam. I mam z nią nagrane różne vlogi. Nie wiem, tak pomyślałam, żeby może nagrać jakiś friend tag. Jeśli Wam się taki pomysł podoba, to napiszcie na dole w komentarzu. Masz rodzeństwo? Tak, mam brata. Lubisz One Direction? Jakoś nie przepadam za tym. Znaczy, nie to, że nie lubię, ale po prostu nie słucham. Jaka jest Twoja ulubiona piosenkarka, piosenkarz, ulubiony film, ulubiony zespół? Nie mam. Bardzo dużo lubię różnych filmów i zespołów, i piosenkarek, piosenkarzy, naprawdę. A filmy lubię Xaviera Dolana na przykład. Wyśnione miłości, Zabiłem moją matkę. Farbowałaś włosy czy naturalne? Moje włosy naturalne były ciemny blond i nie przefarbowałam, tylko rozjaśniłam sobie naturalnymi sposobami, czyli tymi sprayami na bazie rumianku i są teraz jaśniejsze. Co Cię zawsze wkurza? Bardzo dużo rzeczy mnie wkurza, nawet sobie nie zdajecie sprawy. Znasz jakąś gwiazdę? To jest głupie pytanie. No, znam parę osób, ale nie wiem, to nie ma chyba żadnego powodu, żeby się chwalić tym, czy coś w tym stylu, bo... Tak. Wierzysz w koniec świata 2012? Nie, kompletnie nie wierzę w to. Jak długo zapuszczałaś włosy? Co ile dni myjesz włosy, prostujesz włosy? Tak, włosy w trzeciej klasie gimnazjum miałam takie, teraz mam takie długie, o. Więc zapuszczam cały czas, bo naprawdę podobają mi się strasznie długie włosy. Co ile dni myjesz włosy? Co 3 dni, czy prostuję? Czasem mi się zdarza prostować. Śpiewasz, tańczysz? Kiedyś tańczyłam. Jakie muzyki słuchasz i czy słuchasz Guns N' Roses? Tak, słucham Guns N' Roses, bardzo fajne. A jaka muzyka, to już mówiłam wcześniej. Jaki masz rozmiar S? Tak, mam rozmiar S, czasami M, to zależy.
Dlaczego jesteś taka piękna? <laughs> Znowu te śmieszne pytanka. Czego nie znosisz jeść? Bardzo lubię jeść, kocham jeść, a czego nie znoszę jeść? Chyba jakichś tłustych rzeczy i nie lubię sałaty ze śmietaną. O, tego to ja nienawidzę. <laughs> O czym zwykle zapominasz? O bardzo dużo rzeczach, o takich w sumie ważnych rzeczach, o których powinnam pamiętać, nie wiem, albo na przykład o sprawdzianach często zapominam. Gdzie marzysz pojechać? Do Nowego Jorku. W ogóle bardzo lubię podróżować, więc z chęcią bym zwiedziła cały świat. Które cechy u kogoś Ciebie bardzo denerwują? Nie lubię, jak są ludzie nietolerancyjni, tego naprawdę nie lubię. Gdzie najczęściej się znajdujesz? Jestem po prostu wszędzie, jest mnie wszędzie pełno, zawsze gdzieś się kręcę, także nie ma tak, że siedzę w jednym miejscu, to na pewno to nie jestem ja. Dalej, kim chciałabyś być? Stylistką, tak jak już mówiłam, najgorszy dzień tygodnia. Nie mam najgorszego dnia tygodnia. Ulubione obuwie, konwersy zdecydowanie. Twoja ulubiona pora roku, wiosna. Uwielbiam wiosnę. Jesteś uzależniona od internetu. Twój ulubiony napój, mój ulubiony napój to bubble tea z marakują. Jest pyszniutki. Twoje marzenie. Mam miliony marzeń, ale chyba nie będę o tym mówić. I ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie nawet. Widzę, że kupujesz w lumpeksach czasem, więc odpowiedz mi na pytanie, z którym nie mogę sobie poradzić. Co robisz z ciuchami, żeby tak nie śmierdziały lumpeksem? Ja piorę kilkanaście razy, ale nigdy do końca nie pozbędę się tego zapachu. Nie wiem, ja chodzę przynajmniej do takich lumpeksów, które ubrania nie śmierdzą, więc nie mam nigdy takiego problemu. Piorę je i płyn do płukania, żeby ładnie pachniało, także nigdy takiej rzecz mi się nie zdarzyła. I to chyba było na tyle tych pytań. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeśli podobają Wam się takie filmiki, to napiszcie na dole, to na pewno zrobię jakąś kolejną wersję tego, kolejny odcinek. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam standardowo na mego Facebooka, bloga, Twittera. Tam znajdziecie oczywiście zawsze więcej niż na YouTubie. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pamiętajcie o subskrypcjach. Pa, pa!